Marek Klapa, Polskie Radio 24. Witam bardzo serdecznie widzów telewizji biznesowej. Tym razem pojawimy się na rynku walutowym i właśnie tam zobaczymy, co też ciekawego się dzieje. Naszym przewodnikiem właśnie po tym rynku będzie główny ekspert walutowy walutomat.pl, pan Maciej Przygórzewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobrze, to w takim razie naszą rozmowę nagrywamy we wtorek, 16 września, natomiast chciałbym, żebyśmy na początek naszej rozmowy cofnęli się, panie Macieju, do ubiegłego tygodnia, dokładnie do środy, a jeszcze, żeby być bardziej precyzyjnym, do nocy z wtorku na środę, czyli mija mniej więcej tydzień od tamtych wydarzeń. Rosyjskie drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną. I tak sobie pomyślałem, że gdybyśmy próbowali wyobrazić sobie taką sytuację, czysto hipotetycznie, czysto na kanwie, nie wiem, political fiction, nie wiem, 5, 6, 7 lat temu, to byśmy pewnie się spodziewali, że raptownie spadnie kurs złotego, że będzie załamanie na giełdach, bo to poważne zagrożenie bezpieczeństwa. A tutaj proszę, widać ten efekt w kursach, ale on nie jest przytłaczający.
Znaczy, lepiej moim zdaniem było go widać na giełdach niż w kursach walut. Trzeba jakby rozróżnić trochę, że wydaje mi się, że na korzyść tutaj akurat stabilności kursów walut działało to, że jednak notowania walut są ciągłe.
Mhm.
Notowania giełdowe są w trakcie sesji giełdowych, w związku z czym teoretycznie ci tacy najbardziej, że tak powiem, strachliwi inwestorzy mogli obserwować cały czas notowania złotówki.
Mhm.
Widzieli, że ten kurs jest w miarę stabilny, w związku z czym jakby nie podłączali się do paniki i nie narzucali sobie takiej pewnej narracji. Natomiast inwestorzy giełdowi, którzy składają zlecenia, które będą zrealizowane lub nie, oczywiście w zależności od limitów kursowych, na otwarciu, trochę grają w ciemno, trochę nie wiedzą, co inni robią, trochę żyją w takim strachu, że jak nie teraz, to potem mogą potencjalnie nie zdążyć, co moim zdaniem od takiej, że tak powiem, psychologicznej strony tylko i wyłącznie pogłębia takie efekty właśnie czy to strachu, czy paniki, które no moim zdaniem, jakby tutaj ja nie jestem oczywiście specjalistą od geopolityki, ale w moim odczuciu to mogło być głównym celem tej rosyjskiej operacji, właśnie takie pewne łamanie ducha.
Mhm. Faktycznie wielu ekspertów również na ten aspekt zwraca uwagę, ale ja jestem bardzo ciekawy pana zdania. Kiedy pan obudził się rano w środę i zobaczył pan te nagłówki, one nie wyglądały dobrze, to można było się tego wystraszyć. To jakie były pana pierwsze przewidywania co z walutami?
Znaczy nie, no ja spodziewałem się lekkiego odwrotu od polskiego złotego, natomiast no to tutaj, tak jak właśnie wspomniałem, jakby widząc, co się dzieje przed ósmą jakby, no to już jakby trochę czułem, że to nie będzie super mocne. Trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Bardzo szybko w głównych mediach, zaznaczmy jedną rzecz, w głównych mediach bardzo szybko pojawiła się narracja, która się nie zmieniała. To też bardzo mocno uspokajało sytuację. Tutaj już jakby nie wskazujmy konkretnych profili, konkretnych osób, polityków i tak dalej, którzy przy okazji przemycali jakieś bardzo dziwne i niestosowne treści. Natomiast w głównych mediach bardzo szybko, po pierwsze wiedzieliśmy, co się wydarzyło, po drugie mieliśmy bardzo sprawny komunikat od strony Ministerstwa Obrony, o ile dobrze pamiętam, informujący o całym zdarzeniu, w związku z czym bardzo amortyzowało, że tak powiem, emocje rynkowe, to, że w miarę od razu było widać, co się dzieje, w miarę od razu było wiadomo, że nie ma bezpośredniej eskalacji, to też bardzo mocno pomaga rynkom. Plus powiedzmy sobie wprost, ja bym się w tej historii cofnął o jeszcze z 12 godzin, ponieważ w tym samym czasie był przecież dość mocno pominięty w Polsce zamach bombowy w Katarze, gdzie Izrael realizował własne cele geopolityczne w ramach walki z Hamasem, w związku z czym w pewien sposób rynki światowe były już wtedy w trochę takim innym mindsecie.
Mhm.
Jeżeli z perspektywy inwestorów globalnych mamy sytuację pod tytułem wlatuje kilkanaście dronów na terytorium Polski, z czego ileś nieuzbrojonych, z czego ileś jest zestrzelonych, ale wcześniej tak naprawdę na Bliskim Wschodzie wybuchają bomby u jednego sojusznika Stanów Zjednoczonych na zlecenie drugiego sojusznika Stanów Zjednoczonych, w związku z czym sytuacja ma się potencjalnie okazję bardzo mocno zaognić, umówmy się, obecnie w najbardziej nadal zapalnym rejonie świata, to wydaje mi się, że trochę globalni inwestorzy spojrzeli takie przez różowe okulary na resztę świata i trochę odpuścili to wydarzenie, które w normalnej sytuacji wydawać by się mogło, że powinno mocniej zareagować. Zresztą było słusznie zauważone, że gdyby to się wydarzyło 7 lat temu, gdzie generalnie na świecie było spokojniej, plus nie było rosyjskiej inwazji na terytorium Ukrainy, no to wtedy to byłaby w ogóle bomba. To byśmy rozmawiali o takich ruchach rano spokojnie powyżej 5 groszy na euro PLN-ie czy dolar PLN-ie. Mielibyśmy prawdopodobnie ucieczkę kapitału wyraźną na drugą stronę oceanu, gdzie z euro środki przechodziłyby do dolara, w związku z czym ten dolar PLN powinien faktycznie tracić trochę mocniej niż euro PLN, ale to byłaby taka standardowa sytuacja. Natomiast tutaj nie dość, że mamy to takie zmiękczenie wojną, które powoduje, że no, rynki już słyszały tak wiele rzeczy, to nie są pierwsze rzeczy, które spadają z tamtej strony. Wcześniej co to były rakiety, nie drony, ale ten etap już mieliśmy, były już balony, było już ileś takich rzeczy, w związku z czym też to trochę jakby łagodzi te efekty. Do tego jeżeli sobie dołożymy to, że w ogóle była eskalacja ataku, co musimy też spojrzeć na to w ten sposób, że my w Polsce mówimy o kilkunastu dronach, które naruszyły naszą przestrzeń powietrzną. Na szczęście nikomu się nic nie stało. To jest bardzo dobry element tej historii. Natomiast musimy pamiętać, że w tym samym czasie był zmasowany atak na Ukrainę, który no znowu pociągnął za sobą wiele istnień ludzkich i to też jakby wpływa trochę na ocenę graczy globalnych. Do tego dokładamy te wydarzenia w Katarze, co powoduje, że mamy trochę takie szersze tło tych wydarzeń na rynku i inaczej reagują inwestorzy polscy, których więcej było widać właśnie na giełdzie, dlatego moim zdaniem ta giełda miała większe nurkowanie, a inaczej reagują inwestorzy z rynków walutowych, gdzie jest większy udział jednak tego kapitału zagranicznego, który miał trochę takie szersze, holistyczne spojrzenie na ten temat, dlatego w mojej przynajmniej opinii, no bo wiadomo, no to jest tylko opinia, ja nie jestem w stanie przeankietować ludzi podejmujących decyzje wówczas, ten ruch na walutach nie był tak mocny, jak powiedzmy sobie to wprost, powinien być.
Bardzo interesujące spojrzenie i bardzo interesująca analiza i za nią dziękuję. Natomiast chciałbym, żebyśmy zrobili jeszcze jeden krok w naszej analizie. Wspomniał Pan o tym kapitale zagranicznym, który bacznie obserwuje to, co dzieje się w naszej części Europy, inwestuje na polskiej giełdzie, ale też inwestuje w waluty. I teraz tak, wspomniał Pan o tym przekazie polskim, który był jasny, klarowny,
W głównych mediach.
uspokajający w różnych mediach.
Głównych.
Natomiast w głównych, oczywiście w głównych mediach. Natomiast jeżeli byśmy spojrzeli na przykład na media w Stanach Zjednoczonych, również te zajmujące się ekonomią, to tutaj te nagłówki niekoniecznie były takie wyważone. Tam się pojawiały określenia typu akt agresji, czy że Polska została zaatakowana. One brzmiały trochę tak jak nagłówki na początku wojny. I wiadomo, że to są nagłówki skierowane na przykład akurat w przypadku amerykańskich mediów do odbiorców anglojęzycznych mieszkających w Stanach Zjednoczonych, w tym również do inwestorów. Czy tutaj było ryzyko, albo czy dalej jest ryzyko, że amerykańscy inwestorzy, zachodni inwestorzy zaczną się zwyczajnie w świecie bać lokować tutaj pieniądze nad Wisłą?
Znaczy ryzyko zdecydowanie było, po czym zresztą widzimy tutaj reakcję rynku. To musimy pamiętać jeszcze, teraz weźmy sobie godzinę zajścia, tak? Jeżeli ci amerykańscy inwestorzy nie dowiedzieli się o tych wydarzeniach od razu tego samego dnia w nocy, ale dobrze pamiętam, godziny nocne były takie, że nawet w Stanach już większość dealing roomów była pozamykana, no to przesunięcie czasowe powoduje, że jak nasza giełda się otwiera, na wschodnim wybrzeżu mamy trzecią, na zachodnim mamy północ, tak?
Mhm.
Bo tam jest 9 godzin. W związku z czym efekt jest taki, że musimy pamiętać, że amerykańscy inwestorzy w momencie, kiedy szli do pracy, czyli mniej więcej tam godzinę, 2 godziny później wschodnie wybrzeże niż giełda w Polsce się otwiera, oni już mieli dość mocno przefiltrowaną wiadomość. Tam były dalej te takie nagłówki gorące, ale też jakby ci inwestorzy amerykańscy, oni mieli dostęp od razu jakby na wejściu, robiąc sobie prasówkę poranną, mieli dostęp do znacznie szerszego zakresu wiadomości. Gdyby to wszystko się wydarzyło parę godzin później i ci inwestorzy działaliby podobnie jak inwestorzy europejscy z relatywnie jeszcze krótką informacją, bo przecież w Polsce budząc się dopiero dostawaliśmy komunikat z Ministerstwa Obrony Narodowej, pewne informacje dopiero docierały, kolejne jakby te drony, szczątki się znajdowały, w związku z czym to jakby to było w miarę na gorąco. Natomiast Amerykanie dostali już pewną taką paczkę informacyjną, co moim zdaniem też pozwoliło im trochę lepiej zrobić tą analizę, oni nie musieli tego robić na gorąco i to w moim odczuciu też spowodowało, że mimo tego, że no umówmy się, tam te nagłówki były jakie były, to tam wielu dziennikarzy minęło się z prawdą, tam były błędne tłumaczenia, te wydarzenia były dużo mocniejsze niż faktycznie miały miejsce, no to moim zdaniem strefy czasowe spowodowały pewne takie wygładzenie tego, że tutaj nie mieliśmy aż tak silnej reakcji, jak wynikałaby właśnie z tych nagłówków.
Czas zadziałał na naszą korzyść ewidentnie, więc teraz kolejne pytanie, czy teraz czas działa na naszą korzyść? No tej prowokacji rosyjskiej oddalamy się z każdym dniem na osi czasu, no i obserwujemy wykresy, jak to wszystko się zmienia. I to, na co chciałem zwrócić uwagę, to jest jednak umocnienie złotego do dolara amerykańskiego. Ja wiem, że tutaj z tyłu głowy inwestorzy mają spodziewaną obniżkę stóp procentowych, czy niemal pewną, czy pewną, jak niektórzy mówią, właśnie w Stanach Zjednoczonych, no ale u nas też była obniżka stóp procentowych, więc ja się tak zastanawiam, jak...
Była,
Mhm.
ale też musimy pamiętać, że były też dane o inflacji wczoraj.
No tak, to prawda.
I jakby, bo w tej chwili mindset jest trochę taki. W Unii Europejskiej co do zasady mamy w tej chwili stopę procentową główną 2,15 i głośno się mówi o tym, że to może być już w ogóle meta tego ruchu. Ja bym się spodziewał, że jakieś tam drobne obniżki w perspektywie roku, półtora są oczywiście możliwe, o ile oczywiście Nasili się wojna handlowa i będą bardzo negatywne przewidywania co do sytuacji gospodarczej. Natomiast inflacja co do zasady w Unii Europejskiej, taka długoterminowa prognoza, ona się ociera tam tuż poniżej tych 2%, w związku z czym ona jest w celu i z perspektywy samej inflacji nie ma potrzeby zmiany polityki monetarnej. Natomiast w Stanach Zjednoczonych mamy w tej chwili, nagrywamy, przypomnę, we wtorek, ponieważ z bardzo dużym prawdopodobieństwem w środę, nie wiem kiedy ten materiał będzie puszczony, dojdzie do obniżki o 0,25 punktu procentowego. W tej chwili jest na to tam 96%, patrząc na wycenę kontraktów, czyli po prostu do niej dojdzie, powiedzmy sobie wprost, do niej po prostu dojdzie i tam będziemy mieli 4%, w związku z czym Amerykanie do takiego docelowego poziomu, który będą mieli, mają jeszcze spokojnie z 4 decyzje. I to jest coś, co generalnie osłabia dolara amerykańskiego, bo inwestorzy wiedzą, że będą coraz mniej na nim zarabiali. Ten poziom docelowy stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych zwyczajowo jest trochę wyższy niż w Unii Europejskiej, ale to nie jest tak, że on będzie wyższy o 2 punkty procentowe.
Mhm.
To jest praktycznie niemożliwe. W Polsce ten poziom stóp procentowych znowu powinien być wyższy niż w Unii Europejskiej. On będzie również wyższy trochę prawdopodobnie niż w Stanach, no bo polska gospodarka jest na trochę innym jednak poziomie rozwoju. Natomiast przed Polską też jest jeszcze ileś decyzji o obniżkach stóp procentowych. I to, co teraz opóźniło te decyzje, to jest fakt, że we wstępnych danych o inflacji mieliśmy 2,8 punktu procentowego i ta ścieżka spadkowa była dużo szybsza, natomiast w tej chwili w finalnej danych zaczęliśmy 2,9. I w tej chwili inwestorzy trochę zastanowili, czy ta wolniej spadająca od oczekiwań inflacja nie przesunie w czasie kolejnych obniżek stóp procentowych. I tego typu informacja nagle powoduje, że na rynku mamy w tej chwili dwie rzeczy. Z jednej strony mamy te resztki strachu po wydarzeniach z zeszłego roku, które już zostały, ze zeszłego tygodnia, przepraszam, które już zostały w pewien sposób przetrawione przez rynki. Natomiast do tego dochodzi sytuacja, gdzie nagle Rada Polityki Pieniężnej, która powiedzmy sobie wprost, nie przyjaźni się szczególnie z obecnym rządem, ma dodatkową amunicję, która pozwala im mówić o tym, że może jednak ta inflacja nie jest aż tak pod kontrolą, że te 2,9 punktu procentowego to może jednak jest sygnał, że faktycznie będzie więcej i że teraz inflacja jest, że tak powiem, na dobrej ścieżce spadkowej i wypadałoby potrzymać te wyższe stopy procentowe dłużej, żeby ją mocniej ustabilizować. A jeżeli będzie stopy procentowe wyższe niż oczekiwano, to naturalnym jest, że inwestorzy chętniej trzymają polską walutę, bo zarobią na niej więcej w odsetkach niż sądzili wcześniej, w związku z czym chętniej ją trzymają, co powoduje delikatne jednak umocnienie polskiego złotego, bo umówmy się, te ruchy, jeżeli sprawdzimy na euro PLN, no to są tam po groszu w górę, w dół, teraz trochę zeszliśmy poniżej 4,25, wcześniej byliśmy trochę powyżej. Ciekawiej dzieje się na dolar PLN, gdzie w ostatnich dniach mamy wyraźne umocnienie polskiej waluty, ale ono w moim odczuciu wynika głównie z ruchów na rynkach światowych, z kondycji amerykańskiego dolara względem euro właśnie.
A jak się będzie euro zachowywało? Bo w euro właściwie ten cykl obniżek stóp procentowych już został zakończony. Wszystko na to wskazuje. Nie ma miejsca na to już, więc jak w tej chwili w tym kontekście tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, jak się może zachowywać w Pana ocenie w kolejnych miesiącach, być może kwartałach, jeśli prognoza może być dzisiaj tak dalekosiężna, co się będzie działo z euro?
Znaczy, moim zdaniem długofalowo czeka nas umacnianie się euro, ponieważ z tych trzech walut tutaj, o których głównie rozmawiamy, czyli złotego, no i euro, dolara, dwóch głównych walut światowych, tylko euro to będzie waluta, która w ciągu najbliższego roku nie powinna mieć obniżek stóp procentowych, natomiast dolar powinien ich mieć jeszcze w tym roku 3. Wiadomo, jak już wspomnieliśmy na tym wrześniowym posiedzeniu, na październikowym, pod koniec października i w pierwszej połowie grudnia, 10 grudnia jest trzecie posiedzenie i na wszystkich tych posiedzeniach spodziewana jest obniżka stóp procentowych. Polska nie powinna mieć tak szybko idących obniżek stóp procentowych, ale powinna ich mieć również w ciągu półrocza, prawdopodobnie minimum 2, jak nie 3. W związku z czym tutaj jesteśmy w sytuacji, gdzie będą dodatkowe bodźce osłabiające zarówno złotego, jak i dolara. Rynek już oczywiście w sporej części uwzględnił je w cenie, natomiast tych bodźcy nie będzie względem euro. W związku z czym od tej strony oczekiwanie, że euro będzie się umacniać, jest jak najbardziej racjonalne, patrząc z perspektywy polityki monetarnej. I też trzeba zobaczyć tak naprawdę, jeżeli pytamy w dłuższym horyzoncie czasowym, jak będzie się rozwijała sytuacja na wschodzie, bo jeżeli tylko dojdzie do jakiejkolwiek deeskalacji działań wojennych, ja tutaj nie mówię o zawieszeniu broni na razie, ale mówię o deeskalacji działań wojennych, to raczej są wydarzenia, które będą pomagały euro względem dolara. To będą rzeczy, które z perspektywy rynków światowych będą w pewien sposób uspokajały sytuację, ponieważ rynki trochę patrzą na to, że ta wojna jednak odbywa się niebezpiecznie blisko strefy euro. Mimo tego, że jakby tutaj z perspektywy europejskiej mamy zupełnie inne spojrzenie, no to jak się patrzy na świat z perspektywy mapy świata, to jednak jest relatywnie blisko niestety. I no to są na pewno takie wydarzenia, które potencjalnie mogłyby pomóc europejskiej walucie.
Dobrze. Mhm. Jasne. I na koniec chciałbym poprosić pana o komentarz, czy o podzielenie się z tym, co pana szczególnie na rynku walutowym w ostatnim czasie zainteresowało. Nazwijmy tę część naszego programu Hyde Park. Ja jestem bardzo ciekawy, o czym u was w dealing roomie w ostatnim czasie szczególnie często się mówi.
Znaczy no, u nas takim jakby tematem wydaje się topowym są oczywiście Stany Zjednoczone, bo tak jakby to wiadomo, że no niestety tutaj możemy sobie powiedzieć tak, że jakby takich z mainstreamowych tematów to jest na pewno są Stany Zjednoczone. I tak naprawdę takie pytanie, jak wiele z tej słabości dolara jest sterowane przez administrację amerykańską, ponieważ my się nie zgadzamy trochę z takim podejściem, żeby zaszufladkować obecną administrację amerykańską jako chaotyczną, działającą bez ładu i składu. My cały czas wierzymy, że jednak ludzie, to jest trochę taki powód do podstaw ekonomii, takiej racjonalność konsumenta, ale my cały czas jednak wierzymy, że osoby decyzyjne tam postępują w sposób racjonalny i Amerykanie rozpoczęli tą kadencję od dużej walki z deficytem handlowym. I nic tak bardzo nie pomaga Amerykanom w wyrównywaniu deficytu handlowego, nie jak cła właśnie, tylko osłabianie dolara, powodowanie działań, które powodują, że długofalowo dolar na rynkach światowych się będzie osłabiał, czy to poprzez bardzo duże zadłużanie w postaci właśnie ulg na przykład dla najlepiej zarabiających, które powodują, że jednak tego dolara trzeba trochę więcej pożyczyć, no bo od początku kadencji Donalda Trumpa przesunęliśmy o kilkanaście procent dolara względem euro. W związku z czym cały handel amerykański jest nagle do Europy oczywiście o kilkanaście procent bardziej opłacalne jest importowanie towarów ze Stanów Zjednoczonych do Europy, natomiast w drugą stronę eksportowanie Stanów Zjednoczonych, już nawet pomińmy cła, tak? Przez same różnice kursowe jest kilkanaście procent mniej opłacalne, w związku z czym nagle biznes samochodowy amerykański dużo lepiej czuje się w Europie niż biznes samochodowy europejski w Stanach, no bo te kilkanaście procent poziomu równowagi my przesunęliśmy i nawet ta tańsza produkcja samochodów tutaj w Europie Wschodniej nie rekompensuje aż tak bardzo tego, jak bardzo Amerykanie właśnie samym kursem walutowym obronili własny rynek. Natomiast z takich bardziej niszowych tematów, no to ja oczywiście polecam Turcję. W Turcji stopy procentowe w tej chwili to jest taki rząd wielkości 40%. One są w tej chwili co prawda mocno obniżane, ale w Turcji zanosi się, że w ciągu najbliższych kwartałów prawdopodobnie dojdzie do uwolnienia kursu walutowego, bo on w tej chwili jest dość mocno, jest mocno sterowany i bardzo stabilnie osłabiany względem dolara. Jak ktoś sobie zobaczy kurs liry tureckiej do dolara, to zobaczy oczywiście taką kreskę, gdzie dolar bardzo stabilnie zyskuje względem liry tureckiej, ale tak jak jeszcze parę lat temu prezydent Erdogan bardzo mocno ręcznie sterował bankiem centralnym poprzez koncepcje, które się nie zgadzały z tym takim stanem wiedzy, który my jako ekonomiści mamy na temat makroekonomii, tak w tej chwili dopuszczono do banku centralnego najpierw panią prezes, potem w wyniku jakichś oskarżeń korupcyjnych została cała zmieniona, ale natomiast nowy prezes kontynuuje tą taką, że tak powiem, racjonalną od strony naukowego politykę i tam się faktycznie udaje stabilizować sytuację. W ciągu półtorej roku udało się zbić inflację o 1/3.
Ponad, no to wiadomo, tam zaczynało no powyżej 70%, w związku z czym też nie jest tak, że tam jest stabilnie, natomiast no, Turcja ma te wszystkie wskaźniki, czy to inflację, czy stopy procentowe mniej więcej rząd wielkości w tej chwili wyższe niż zachodnia Europa i tam się po prostu dość dużo, dość dynamicznie zmienia. Natomiast z kraju, który właśnie przez takie decyzje, no, w pewien sposób jednak dyktatora, który nawet trzymał ręcznie politykę monetarną, on się trochę stabilizuje, trochę znowu otwiera i tam jest światełko w tunelu, że od strony takiej walutowej przynajmniej, że to po prostu będzie wracało do czegoś, co chyba powinniśmy nazwać jednak normą.
Bardzo dziękuję za tę niezwykłą podróż po świecie walutowym, po rynku walutowym. Pan Maciej Przygórzewski, główny ekspert walutowy Walutomat.pl, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie.
A ja tylko przypomnę, że oglądają Państwo telewizję biznesową i kolejne tematy, myślę, równie interesujące, również dotykające Państwa portfeli na antenie telewizji biznesowej. Nasz zespół przygotowuje kolejne programy, także już za chwilę będą one u nas na antenie. Do zobaczenia.